Witam serdecznie. Bardzo się cieszę, że znaleźliście czas, żeby posłuchać o możliwościach Oriflame. Może zanim zacznę opowiadać, chciałam się przedstawić. Nazywam się Monika Dubiel. Moja kariera w Oriflame rozpoczęła się już w szkole średniej, także prawie dwadzieścia lat temu. Jest to dosyć długa historia. Zmotywowało mnie to i w ogóle chęć przyłączenia się do klubu Oriflame, że będę używała naturalnych kosmetyków oraz że będę mogła je sobie taniej kupować, a jak już dowiedziałam się o możliwościach Oriflame, to bardzo mi się spodobało to, że gdy skończę szkołę, będę mogła być niezależna finansowo, nie będę musiała szukać pracy, stresować się i po prostu żyć swoimi marzeniami. Pierwszym takim moim marzeniem, jak zaczęłam w sobie rozbudzać te marzenia, było to, żeby zakwalifikować się na pierwszy bal dyrektorów klubu Oriflame, który był wtedy w Warszawie, w Marriotcie. I to mnie bardzo zmotywowało i praktycznie ja się nie zastanawiałam, jak ja to zrobię, tylko zastanawiałam się już, w jakiej pojadę sukience. I to był taki mój y, pierwszy cel, w jakiej pojechać sukience, więc to było konkretnie założone, że jadę na ten bal. Y, no i udało się, zakwalifikowałam się. Po pół roku y, byłam już kwalifikowanym dyrektorem w klubie Oriflame. Później, jak już kończyłam szkołę w klasie maturalnej, robiłam kwalifikację na złotego dyrektora. No i udało się, skończyłam szkołę, po maturze byłam złotym dyrektorem w klubie Oriflame. Kupiłam sobie wtedy pierwszy nowy samochód. To było e, niesamowite, gdyż jeszcze nikt w mojej rodzinie nie kupił sobie do tej pory nowego z salonu, pięknego, świeżego samochodu. E, no i oczywiście zaraz poleciałam e, już na pierwszą złotą konferencję na Wyspy Kanaryjskie, więc moje marzenia zaczęły się spełniać e, dzięki Oriflame. I o tych właśnie marzeniach i o tych możliwościach tutaj Wam chciałam przedstawić, jak to robić i w ogóle co to jest za firma. Pomogę sobie takim folderem, który firma Oriflame dla nas przygotowała. Jest on bardzo fajny, jak ktoś na przykład mówi, że ja się do tego nie nadaję, bo tu trzeba być wygadanym, więc firma właśnie dla takich osób przygotowała też między innymi taki prezenter, gdzie mamy wszystko pięknie wytłumaczone i pokazane.
E, tutaj mamy pierwszą taką stronę, drugą. Odkryj piękne możliwości Oriflame, tak? Niektórzy po prostu chcą wyglądać świetnie, czuć się doskonale. Każdego dnia korzystać z luksusowych kosmetyków, szczególnie kobiety. Ja zawsze mówię przyjemne z pożytecznym. Niektórzy przyłączają się do klubu Oriflame dlatego, żeby po prostu zarabiać więcej, szukają dodatkowych możliwości, dodatkowej pracy. Innym się bardzo podoba to, że mogą mieć nie, elastyczny grafik pracy, szczególnie dla mam, które wychowują dzieci, a jednocześnie chciałyby być niezależne finansowo. Ja uważam, że jest to rewelacyjna praca, bo może iść ze swoimi dziećmi na spacer, do parku, na plac zabaw i przy okazji pracować, tak? Poznają jakąś nową mamę, mogą dać mamie katalog i to jest właśnie, na tym polega nasza praca, między innymi. Niektórzy chcą za-, zwiedzać świat, to akurat też mi się bardzo podoba. Ja uwielbiam zwiedzać świat, poznawać nowe miejsca, nowych ludzi i nie każdego też na to stać, bo jednak jest to koszt, żeby sobie tak podróżować po świecie. Firma Oriflame nam daje takie możliwości, żeby od pewnego poziomu, a dokładnie złotego dyrektora, móc właśnie korzystać z tych przywilejów całkowicie za darmo. Wiele osób chce być też niezależnymi finansowo, ze względu, żeby być szefem samemu dla siebie. Ja zawsze mówię, że to ma plusy i minusy, bo szefem samemu dla siebie, minus taki to jest to, że trzeba się na pewno samemu mobilizować. Mówię zawsze, że rano wstaję, idę do lusterka i co widzę? Widzę twarz własnego szefa. Muszę sobie powiedzieć, no laska, bierz się do roboty, bo jak dzisiaj nic nie zrobisz, nic z tego nie będzie. No i w ten sposób na pewno trzeba się samemu, jak to się mówi, kopać po tyłku i się mobilizować. Natomiast plusem na pewno jest to, że sama sobie decyduję, czy dzisiaj chcę się z kimś umówić, jak tak, to z kim, gdzie i ile czasu chcę na to poświęcić, w jakim tempie chcę osiągnąć ten swój sukces, ile czasu chcę na to poświęcać, tak? Na pewno najważniejsze dla mnie jest rodzina, moje dzieci i to jest główny priorytet, a moją pracę oczywiście wplatam w moje życie takie, żeby i dzieci były zadowolone i żebym mogła speł-, spełniać swoje marzenia i moich dzieci dzięki tej pracy. W takiej pracy na pewno na etat nie mogłabym sobie na to pozwolić. Zresztą ja się zawsze śmieję, że wszędzie, gdzie bym się na etat zakwalifikowała, to by mnie zwolnili, bo zdarza mi się po prostu, że się spóźniam. Natomiast nigdy nie miałam tej przyjemności, żeby pracować na etacie, gdyż skończyłam szkołę średnią i cały czas pracuję w Oriflame. Mówię, że jestem dzieckiem w Ori-, Oriflame, bo większość swojego życia spędziłam w tej firmie.
A jak jest z Tobą? Dlaczego się przyłączyłaś, czy przyłączyłeś do klubu Oriflame? Co Tobie się najbardziej tutaj spodobało? Co Ci się podoba? Jakie są Twoje powody? E, jakie są w ogóle Twoje marzenia? Ja myślę, że dzięki Oriflame te marzenia też możesz rozbudzić, tak jak ja ro-, rozbudziłam, bo w życiu sobie w najśmielszych snach nie wyobrażałam, jeszcze jako na przykład siedemnastolatka, że za trzy lata będę kupowała całkiem nowy samochód, tak, kończąc szkołę. W najśmielszych snach sobie nie wyobrażałam, że będę podróżowała po świecie, że będę leciała samolotem dwadzieścia lat temu, to była rzadkość w gronie moich znajomych, że będę poznawała tylu wspaniałych ludzi, że będę miała różne inne marzenia, dzięki Oriflame będę mogła je realizować. Myślę, że na pewno będziesz mógł sobie te marzenia z Oriflame zrealizować i je rozbudzać. Przejdźmy do następnego slajdu. Następnym slajdem mamy firmę zbudowaną na marzeniach. Tu są pokazani panowie, zdjęcie dwóch braci Jochnik, których marzeniem było stworzyć firmę, która będzie produkowała kosmetyki z naturalnych składników, bez tłuszczów zwierzęcych, bez konserwantów zwierzęcych, która będzie się kojarzyła ze Szwecją, która będzie etycznie działała i ich marzenie się spełniło. Obecnie na świecie działa firma w ponad sześćdziesięciu krajach, ma ponad trzy miliony konsultantów, ponad półtora miliona euro obrotów. Jest w stowarzyszeniu wie-, wielu, jest w ogóle w stowarzyszeniu firm sprzedaży bezpośredniej i ma różne takie inicjatywy, jak na przykład wspieranie kobiet z dziećmi, lokalne takie organizacje, jak w Polsce mamy Fundację Akuku, gdzie wspiera zastępcze rodziny, pomaga dzieciom z takich rodzin spełniać ich marzenia. Jest między innymi też wspiera taką fundację W T A, gdzie jest to Związek Kobiecy Tenisa. Między innymi współpracuje też z takimi gwiazdami, które promują nasze kosmetyki, jak Monica Bellucci, Demi Moore i w Polsce mamy naszą Anię Muchę. Ania Mucha jest jedną z ulubionych aktorek mojego syna, Kubusia, który miał okazję ją poznać jeszcze zanim nie prezentowała naszej firmy w szpitalu osobiście. Ania z nim robiła, znaczy Kubuś zrobił z Anią wywiad. Ania tam przyjechała wspierać dzieci, które aktualnie są w szpitalu.
No i jako jeden z pierwszych głosował w pierwszej kolejności, żeby Ania została naszą gwiazdą. Jego marzenie się spełniło. Następnym slajdem, tutaj jaki mamy, to sprzedaż bezpośrednia. I przechodzimy do konkretów. Oriflame jest częścią dynamicznie rozwijającej się branży sprzedaży bezpośredniej. Ja bardzo lubię porównywać, szczególnie osobom, które wcześniej ze sprzedażą detaliczną, sprzedażą bezpośrednią się nie zetknęły, na podstawie sprzedaży detalicznej. Wtedy biorę sobie taką kartkę i tłumaczę, na czym polega sprzedaż bezpośrednia w porównaniu ze sprzedażą detaliczną. Ja myślę, że jest to bardzo proste, bo do mnie na przykład to dotarło i pokazuję, że w sprzedaży takiej detalicznej ogólnie jest producent, który coś produkuje, prawda? I jest klient, który płaci cenę stuprocentową, tak? Zanim towar przejdzie od producenta do klienta, przechodzi przez szereg pośredników. Tymi pośrednikami jest hurtownia, bo hurtownia też musi coś zarobić, reklama, na reklamę idzie najwięcej pieniążków, mówi się, że reklama dźwignią handlu, e, transport, kierowców, paliwo, to są też koszta, które są właśnie zawarte w produkcie, który kupujemy w sklepie. Czy są to buty, czy to jest odzież, cokolwiek. I sklepy, które narzucają swoją marżę. Jest to różna marża, mamy wolny rynek, ale średnio jest to dwadzieścia do trzydziestu procent. I zanim ten towar przejdzie od producenta do klienta, przechodzi przez pośredników, na którego idzie prawie siedemdziesiąt procent. W sprzedaży bezpośredniej nie ma po prostu tych pośredników. Pośrednikiem jesteś ty, czyli jest producent, w naszym wypadku firma Oriflame, i jest klient, który kupuje cenę stuprocentową z katalogu, tak? Czyli wszystkie ceny, które mamy nawet w cenie promocyjnej, tak? To jest jako cena stuprocentowa. Nie ma tych wszystkich pośredników. Tym pośredni-, tymi pośrednikami jestem ja. Jestem hurtownią, mam w domu parę produktów, które chcę swoim znajomym zaproponować w kuferku. Jestem reklamą. Jak sama używam tych produktów, to jestem lepszą reklamą, taką wiarygodną, tak? E, transportem. Sama sobie podjeżdżam do firmy, do biura i otrzymuję te produkty, które sobie zamówiłam. I sklepem, takim bezpośrednim, tak? Idę do koleżanki na kawę, herbatę, czy koleżanka przychodzi do mnie, pokazuje jej kuferek, no i następuje sprzedaż, tak? Polecanie. I te siedemdziesiąt procent dzięki temu mogę zarobić ja.
Tak to wygląda mniej więcej, tak? W następnym slajdzie mamy opisane: dzięki Oriflame Twoje marzenia są w zasięgu ręki. To, co właśnie mówiłam już wcześniej, że ja swoje marzenia zaczęłam spełniać dzięki Oriflame. Co to znaczy? Na pewno wyzna- znaczy to to, że możesz wyglądać świetnie, zarabiać pieniądze i bawić się doskonale. Ja zawsze się pytam osób, z którymi mam pierwszy raz kontakt, które z tych trzech najbardziej Ci się podoba. No i przeważnie odpowiedź u kobiet jest, że wszystkie trzy, tak? Bo chcą wyglądać pięknie, e, zarabiać pieniądze przy okazji i przy tym bawić się doskonale. Oczywiście te wszystkie trzy rzeczy możemy spełnić e, w Oriflame. Co to znaczy w ogóle wyglądać świetnie? To znaczy, że dzięki wysokiej jakości naszym produktom e, dbamy o siebie, mamy dostęp do aktualnej, najnowszej oferty, najnowszych trendów w kosmetyce, w modzie i możemy te kosmetyki wypróbować, tak? Co to znaczy zarabiać pieniądze? No to wszyscy wiemy, tak? Że dzięki rozwijaniu się tutaj yy, zarabiamy pieniążki i możemy spełniać swoje marzenia. No i oczywiście przy okazji bawimy się doskonale, bo jak firma u nas za-, zaczyna zapraszać na różne seminaria, konferencje zagraniczne, mamy też y, kontakt z naszą grupą i poznajemy nowych ludzi na szkoleniach, to bawimy się doskonale. Następnym slajdem, jaki tutaj mamy, piękno inspirowane marzeniami. Oriflame oferuje piękno inspirowane marzeniami tworzone w Szwecji. Co to oznacza? Piękno to coś więcej niż kosmetyki. Piękno pozwala Ci się czuć doskonale, wyglądać świetnie nie tylko od zewnątrz, ale także od wewnątrz. Dzięki suplementom, jakie firma Oriflame nam udostępnia też w katalogu, produkty wellness, możemy czuć się doskonale. Firma Oriflame też wprowadza każdego roku na rynek setki nowych produktów kosmetycznych i produktów wellness. Co to znaczy? To znaczy też to, że co trzy tygodnie mamy nowy katalog i tutaj zawsze w katalogu w lewym górnym rogu mamy termin obowiązywania katalogu. Ja zawsze się nie mogę doczekać, kiedy będzie już nowy katalog, kiedy go będę miała w ręce, no i oczywiście kiedy będę miała w ręce te wszystkie nasze nowe produkty, nowości kosmetyczne. Piękno inspirowane marzeniami. Nasze kosmetyki i produkty wellness są najwyższej jakości. Zostały dokładnie przebadane pod kątem bezpieczeństwa i skuteczności. Oriflame posiada pięć własnych fabryk na świecie. Zaawansowane formuły są w Globalnym Centrum Badań i Rozwoju Oriflame. W sumie nad dostarczeniem innowacji produktów Oriflame pracuje z ponad stu pięćdziesięciu naukowców.
Następnym slajdem mamy dodatkowe źródło dochodu, tak? Dwa sposoby na zarabianie. Ja często też mówię, że Oriflame możesz traktować na sportowo i zawodowo. Na sportowo to jest tak, że no fajnie, jestem klubowiczem, konsultantką Oriflame na własne potrzeby, czyli kupuję sobie tanie kosmetyki, e, mam zaoszczędzone na budżecie domowym i to jest takie na sportowo. Jak jakaś y, znajoma czy ktoś w rodzinie sobie coś zamówi, to nie odmówię, zamówię jej to. Y, I tak po prostu y, nie angażując się, mając jakąś, jakieś inne źródło dochodu, to jest takie na sportowo. Co nie jest powiedziane, że ktoś zaczyna na sportowo, a bardzo dużo jest takich osób, a później okazuje się, że to im się tak podoba, że zajmują się tym zawodowo. A zawodowo to jest tak oczywiście, że poznaję plan marketingowy, e, jakie są tutaj dokładnie możliwości i zaczynam się zaangażować, angażować i traktować to jako pracę. Czyli tak zajęcie się w ten sposób, żeby być niezależnym, żeby zarabiać pieniążki, to jest polecanie innym osobom, żeby tak samo jak Ty zostali konsultantami Oriflame. I wtedy zaczyna się tworzenie swojego zespołu, swojej grupy. Ja to porównuję też często na przykładzie sklepu IKEA, bo jest to dla mnie taki bardzo prosty przykład też obrazowego spojrzenia na sprzedaż bezpośrednią, na marketing sieciowy, jaka jest różnica. Lubię ten sklep i dużo moich znajomych zawiozłam do tego sklepu, żeby im pokazać, jakie fajne są tutaj produkty, jak jeszcze nie było Ikei we Wrocławiu, w Poznaniu, w Warszawie, w Krakowie, tylko była w Katowicach, to sukcesywnie zawoziłam to jednego znajomego, to drugiego, to rodzinę ze Szczecina. No i wielu osób dzięki temu tak samo polubili te produkty i zaczęli robić tam zakupy. I co ja z tego mam? No, na pewno satysfakcję, tak, że im się podoba to samo, co, co mi i nic więcej. Natomiast dzięki temu, że polecam te kosmetyki, które uwielbiam, w których jestem zakochana, które same używam i moi znajomi tak samo zaczynają się przekonywać do tych produktów, Oriflame wypłaca mi pieniążki, prowizję i to jest wspaniałe, tak? Bo i tak wszyscy muszą się myć, muszą używać y, produktów, muszą używać kosmetyków i y, jeżeli ja im polecę akurat te produkty, to nie będą musieli iść na zakupy do Reala, Kauflandu i tam kupować kosmetyki, tylko będą sobie robili zakupy z katalogu. A mi dzięki temu Oriflame będzie wypłacało prowizję. Na tym polega sprzedaż bezpośrednia i traktowanie Oriflame tak zawodowo, czyli zapraszanie swoich znajomych do swojej grupy, do współpracy.
Tu jest mniej więcej właśnie pokazane to, co powiedziałam, że zarabiamy trzydzieści, dwadzieścia pięć procent na marży na produktach. Oprócz tego jeszcze mamy dwadzieścia cztery procent maksymalnie premii. I tutaj zarobisz więcej, zapraszając inne osoby do pracy w Twoim zespole. Tu jest pokazane, tu mogę być ja i tu są moi znajomi, których przyłączyłam do klubu Oriflame, którzy tak samo zaczęli powielać i robić to samo co ja. Tak? W ten sposób można zarobić właśnie do dwudziestu czterech procent obrotu ze całej gr-, z całej grupy. Jeżeli pomogę tym moim znajomym osiągnąć dwadzieścia cztery procent i dwóch takich znajomych osiągnie ten tytuł, oczywiście utrzyma to przez osiem, y, katalogów w ciągu roku, to ja jestem wtedy złotym dyrektorem. Im więcej osobom pomogę, y, osiągnąć najwyższy tytuł procentowy, tym ja jestem wyższym dyrektorem i to mamy na następnej planszy. I ja zawsze mówię, to jest w ogóle moja ulubiona plansza, za chwilkę Wam o niej trochę opowiem. Natomiast, y, zawsze się pytam, czy, y, dyrektorowi na kopalni zależy, żeby jego zastępca został dyrektorem? No nie, bo dyrektor jest jeden i on wtedy musi pożegnać się ze swoim stanowiskiem, tak? E, czy kierownikowi, e, na przykład jakiegoś działu zależy, żeby jego zastępca został kierownikiem? Też nie. Natomiast mi zależy, żeby każda osoba, która jest w moim zespole, e, osiągnęła taki tytuł jak ja. Bym była przeszczęśliwa, jakby, e, osoby, które, z którymi pracuję, nawet osiągnęły wyższe poziomy, bo jak oni zarabiają, to ja tak samo zarabiam i mam jeszcze wyższe tytuły. Więc jest to na pewno, y, praca polegająca na, y, szczególnie pracy zespołowej. I tak jak już powiedziałam, tu jest droga do sukcesu, czyli, y, to, co nam daje Oriflame. Każdy startuje tutaj, tak? Nie ma tak, że ktoś po znajomości zostaje dyrektorem. Każdy zaczyna od podpisania, y, wniosku do klubu Oriflame. Tak samo ja zaczynałam, tak samo każda, y, koleżanka, która jest konsultantką w moim zespole, zaczynała. I tak samo każdy dyrektor diamentowy, dwudiamentowy, generalny, Ania Pęska, która ma najwyższy tytuł, y, w Polsce, tak samo zaczynała od podpisania wniosku. Nie ma tak, że ktoś na skróty osiągnie jakiś tytuł. Każdy przechodzi tą samą, e, drogę. Czyli mamy poziomy procentowe cztery, osiem, dwanaście, piętnaście, osiemnaście i dwadzieścia cztery procent, dwadzieścia i dwadzieścia cztery procent. Jeżeli te dwadzieścia cztery procent utrzymamy przez osiem katalogów w roku, otrzymujemy tytuł dyrektora. No i później, tak jak już powiedziałam, mamy następne tytuły. Następne tytuły wiążą się już z tym, żeby je osiągnąć, to już muszę, e, w swoim zespole mieć osoby, które tak samo mają poziom dwadzieścia cztery procent i dzięki temu ja mogę osiągnąć, e, wyższe tytuły.
Także jest to wspaniała ścieżka kariery, gdyż y, na przykład y, średnio dyrektor zarabia w granicach y, trzech do pięciu tysięcy co trzy tygodnie, y, gdzie jest, ja uważam, na rynku polskim jest to bardzo fajny zarobek, szczególnie dla y, kobiet, które na przykład wychowują y, dzieci w domu, a mogą taki tytuł osiągnąć. Y, Później jest dyrektor złoty, którego dochód przeważnie jest w granicach y, od pięciu do ośmiu tysięcy. Dyrektor starszy złoty to jest, to jest taki dochód od siedmiu do dziesięciu tysięcy i tak dalej, i tak dalej. To już są, e, jakie są Twoje marzenia, e, jakie są Twoje cele. Dzięki Oriflame na pewno te marzenia możesz spełniać, bo wszystko zależy od Ciebie, tylko i wyłącznie. Tak jak już powiedziałam, nie ma tutaj drogi na skróty. Każdy przechodzi tą samą pracę i takie same musi mieć zaangażowanie, żeby osiągnąć cel. Firma Oriflame nam daje, masz drogę do sukcesu. Możesz zarabiać dziesięć tysięcy, możesz zarabiać dwadzieścia, możesz pięćdziesiąt, możesz jeździć po świecie. Wszystko zależy od Ciebie. I to jest wspaniałe, to mi się bardzo podoba, bo nie znam drugiej takiej firmy, która nam daje takie możliwości i tak łatwy start tutaj, jak Oriflame. Ja jestem przeszczęśliwa, bo gdyby nie Oriflame, na pewno bym tylu swoich marzeń nie spełniła. I cieszę się, że mam jeszcze szansę spełniać następne, bo mam tutaj perspektywę. Nie ma tak jak w pracy zawodowej, że jest, ktoś pracuje na etacie, może mieć takie stanowisko, ewentualnie jakiś tam awans, ewentualnie jakąś premię i wie, że wyżej nie podskoczy, tak? Bo już no nie ma takiej opcji. Natomiast ja tutaj wiem, że mogę na przykład za rok, za dwa lata zarabiać dwa razy więcej niż na chwilę obecną. Będziemy oczywiście Cię wspierać w tym procesie, bo zależy nam bardzo, żebyś się rozwijała, żebyś się rozwijał, żebyś wspinał się ścieżką kariery i rozwijał swoje umiejętności. Będziesz miał na pewno różne wsparcia od firmy, nie tylko wsparcia ode mnie, od mojego zespołu, ale także wsparcie od Oriflame poprzez właśnie szkolenia kosmetyczne, różne szkolenia, które organizują kierownicy regionu, z których będzie można korzystać. Przykłady sukcesu. Tutaj są pokazane zdjęcia z różnych seminariów, z konferencji zagranicznych. Ja Wam chciałam pokazać kilka zdjęć, w których ja uczestniczyłam na takich właśnie seminariach czy konferencjach zagranicznych, praktycznie od początku.
Bawimy się przy tym doskonale, bo tak jak już powiedziałam, że jest to niesamowite przeżycie na pewno, będąc na przykład na takim balu, tak ja byłam, jako dziewczyna mająca osiemnaście lat. Jak leciałam na przykład na swoją pierwszą konferencję na Wyspy Kanaryjskie, to byłam najmłodszym złotym dyrektorem na świecie. Nawet nie miałam tego świadomości, dowie-, dopiero dowiedziałam się już praktycznie po tej konferencji, że byłam najmłodszym, mając dwadzieścia lat, zaraz po szkole średniej, poleciałam na pierwszą złotą konferencję. No i cieszmy się oczywiście tym swoim wymarzonym sposobem na życie. Dzięki temu, że mamy nieograniczone możliwości zarobkowe, że możemy spełniać swoje marzenia bez ryzyka finansowego, bo jedyne, jakie, jedyne koszty, jakie ponosimy na początku, to jest cztery dziewięćdziesiąt opłaty wpisowej, no i oczywiście na rok i nasze zaangażowanie, tak? Czyli takim y, największym, y, największym y, ryzykiem, tak jak już powiedziałam, to jest to, że na pewno muszę mieć tego świadomość, że muszę się zaangażować, że za darmo firma mi nie zapłaci, za to, że tylko podpiszę wniosek i będę konsultantem, za to firma mi nie zapłaci. Firma mi zapłaci od obrotu, jaki stworzę ja i jaki stworzy y, moja grupa. A ja zawsze mówię, że lepiej, żeby się myli y, kosmetykami Oriflame moi znajomi, niż y, szli właśnie do innego jakiegoś sklepu kosmetycznego czy marketu i tam kupowali produkty, które i tak muszą kupić, gdyż muszą się umyć. Czyli kosmetyki to jest najlepszy towar na rynku poza jedzeniem, na którym można zrobić pieniążki. Dołącz do nas już dziś. Zapraszam Cię do mojego zespołu i do współpracy i kontaktu ze mną. Dziękuję Ci bardzo za uwagę, za to, że poświęciłeś swój czas ze mną przed ekranem. Do zobaczenia.